Gdy zatnie nam się zgarniacz, idziemy do sterownika. W menu głównym klikamy menu, strzałką w dół zjeżdżamy do trybu testowego, podświetlamy zgarniacz, strzałką w górę włączamy L dwa, wysuwa nam się zgarniacz do przodu. Czekamy około trzech minut. Dokładnie odkurzamy resztki pozostawionego peletu. Po dokładnym odkurzeniu sprawdzamy, czy nie zostały resztki peletu. Otwór zapalarki również należy przepchnąć, aby był czysty. Po wyczyszczeniu w menu głównym sterownika przytrzymujemy przycisk menu, zjeżdżamy ponownie do trybu testowego, podświetlamy zgarniacz i klikamy przycisk wyjście do momentu wyświetlenia komunikatu o cofaniu zgarniacza. Gdy po wyczyszczeniu zgarniacz wróci na swoje miejsce i na palniku zapali się czerwona lampka, w menu głównym sterownika możemy rozpocząć rozpalanie kotła.